Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakie są najdrożej sprzedane zegarki na świecie? Jeżeli tak, to dzisiaj zrobię przegląd trzech z nich. Przygotujcie się naprawdę astronomiczne kwoty. Pierwszy na mojej liście to Graff Diamonds Hallucination, warty niemalże pięćdziesiąt pięć milionów dolarów. Stworzony przez słynną londyńską firmę jubilerską Graff Diamonds, ten zegarek to prawdziwe arcydzieło złożony z stu dziesięciu karatów różnokolorowych diamentów. Każdy z tych diamentów został umiejętnie osadzony, tworząc zegarek, który mieni się na wszystkie kolory tęczy. Kolejnym zegarkiem na mojej liście to Patek Philippe Henry Graves Supercomplication, sprzedany za niebagatelne dwadzieścia cztery miliony dolarów. Zegarek został wykonany na zamówienie bankiera Henry'ego Gravesa juniora w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i jest uważany za najbardziej skomplikowany zegarek kieszonkowy wykonany ręcznie na świecie. Zawiera on ponad dziewięćset części i dwadzieścia cztery funkcje komplikacyjne, co jest dowodem na niezwykłą precyzję i zręczność twórcy. Na trzecim miejscu mamy Rolex Daytona Paula Newmana, który został sprzedany za siedemnaście przecinek osiem miliona dolarów. Ten zegarek należał do słynnego aktora Paula Newmana i jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych modeli Rolexa Daytony. Model ten stał się ikoną stylu, a jego unikalny design i powiązania z Hollywood podniosły go na wyżyny luksusu i prestiżu. I tak oto kończymy naszą podróż przez czas przechodzący przez opowieść o tych niezwykłych zegarkach. Są one więcej niż tylko przedmiotami. Są świadectwem ludzkiego geniuszu, pasji i nieustannej chęci do dążenia do doskonałości. I na końcu napisz koniecznie w komentarzu, co ty uważasz na temat tych zegarków. Ja się z wami żegnam, życzę każdemu miłego dnia. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, pa, na razie.